Słuchajcie, ja widziałem już różne rzeczy, ale jeśli nagrywamy i pokazujemy różne polonezy, to tutaj zobaczcie, ktoś sobie uciął kawałek traka, poloneza traka plus i zrobił z niego przyczepkę. Na górze nawet zostawił białą tą budę. I oczywiście nieoryginalne czarne tablice, bo pewnie oryginalne gdzieś zgubił. Wspaniałe, ale nawet cała konstrukcja została jeszcze tutaj od traka. O, i nawet jeszcze się etykieta zachowała. DU Traki, Zakład Samochodów Dostawczych w Nysie. Cargo przedłużano pięcioosobowe w każdej wersji traki, autoryzowany dealer, nawet telefon jest, a i to w Białymstoku tutaj był, Elewatorska 11, 14. 14. No. ST16I, no nawet jeszcze coś takiego się uchowało. No, zaskoczyłeś mnie tym, że to znalazłeś. Co o tym powiesz?
No, jak to zobaczyłem, to się zdziwiłem. Ja myślałem, że to chodzi o ten cały, a tu tylko buda była.
Ale ludzie to fantazję mają, co? I to legalnie zarejestrowane w ogóle coś takiego?
A najlepsze jest to, że on się zmieścił tutaj. Patrz.
No, bo tam dalej parkingu już nie ma.
Bo tam dalej jest już ta latarnia.
No. Dobra, jedziemy.